Platform do automatyzacji na rynku pojawia się coraz więcej, natomiast którą wybrać? Która będzie pasowała naszym oczekiwaniom i spełniania wszystkie funkcje, które potrzebujemy? Jesteś w dobrym miejscu, dlatego że dzisiaj przeanalizujemy sobie trzy najpopularniejsze platformy i podsumujemy, którą powinieneś użyć w zależności od Twojego przypadku. Więc nie przedłużając, przejdźmy sobie teraz na Miro i tutaj mamy rozpisaną tabelę odnośnie platform, na których się dzisiaj skupimy. Jest to Zapier, Make i N osiem N. Prawdopodobnie już o większości z nich słyszałeś, to jest akurat nie Make. Tutaj mamy Zapiera i to jest N osiem N i to jest ich główny panel, na którym jest przedstawione dokładnie to, jak mniej więcej wyglądają i jakie zawierają funkcje. I wracając sobie na tabelę, przeanalizujmy sobie je pod kątem pięciu metryk, czyli metoda działania, koszt, integracje, które są wbudowane, zalety oraz ograniczenia, tak żebyście mogli wszystko dopasować pod swoje priorytety osobiste albo swoich klientów. Więc zacznijmy sobie od metody działania, czyli jak dane automatyzacje działają i to będzie się wiązało i z tym, jak będziemy tworzyć automatyzację, i z tym, jak dużo będą one kosztowały. Więc jeżeli chodzi o Zapiera, czyli najbardziej znaną platformę do automatyzacji, no to mamy taski. I teraz taski zliczają się w sposób pojedynczy, czyli jeżeli tworzymy sobie system i mamy na przykład moduł Facebooka, następnie arkusze, następnie Slack, to każdy z tych modułów to jest jedna operacja. I później sumując, patrzymy sobie, ile tych wszystkich operacji było. I przechodząc na pricing, od tego, ile takich tasków pojedynczych wykorzystamy, od tego będzie zależeć, jaki będziemy później potrzebowali plan. Z tego, co patrzę teraz, to zrobili sobie oni osobne miejsce, gdzie w zależności od tego, ile chcemy tych pojedynczych tasków, taką będziemy sobie mogli wybrać później plan. Więc to jest, jeżeli chodzi o Zapiera. Następnie mamy Make i tutaj mamy operacje, które działają w dokładnie ten sam sposób, czyli za każdy pojedynczy moduł, który się wykona, zabieramy jedną operację. I później w planie pricingowym, który możecie zobaczyć teraz tutaj, również będziemy mieli, ile operacji możemy sobie wykorzystać. I tutaj też również zmienił się interfejs, ale możecie zobaczyć, że teraz są to kredyty i na przykład mamy dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści tysięcy. I za chwilę sobie to przeanalizujemy względem tego, ile tych tasków między Zapierem a Make'em jest. Natomiast przechodząc jeszcze do N osiem N, tutaj mamy wykonania, czyli tak zwane executions. I executions działają na cały system. Co to znaczy? Czyli jeżeli mamy poszczególne moduły, tak jak wcześniej mówiliśmy, to one nie liczą się pojedynczo. Czyli tylko za każdym razem, gdy odpalimy sobie naszą automatyzację, liczy się to jako jeden. Nieważne, ile mamy modułów w środku, to każde odpalenie automatyzacji liczy się jako jeden. Więc to jest przewaga N osiem N nad tymi platformami, że nie liczymy każdej operacji osobno, tylko liczymy odpalenie systemu jako jeden. I to ma swoje plusy i ma też również swoje minusy i do tego przejdziemy później. Więc tak to wygląda. I teraz jeżeli chodzi o taski i operacje w Zapierze. W Zapierze na przykład na pierwszym planie za dwadzieścia cztery dolary na miesiąc mamy tych tasków siedemset pięćdziesiąt. Natomiast w Make'u mamy ich na przykład dziesięć tysięcy, więc jest to duża, duża, duża różnica.
E, No i jeżeli już o ten koszt zahaczyliśmy, no to przejdźmy sobie do drugiej kolumny. No i teraz mamy, jeżeli chodzi o plany, to tutaj dokładnie możecie sobie wejść na stronę każdego z tych, e, z tych, na każdą z tych platform i zobaczyć sobie, jak to wygląda. Natomiast w skrócie, e, pierwsze plany, które dadzą Wam takie flexibility do budowania pierwszych automatyzacji, no to jest od dwudziestu czterech dolarów u Zapiera, następnie dziesięć dla Make'a i na N osiem N jest to też dwadzieścia cztery dolary. Czyli na start najlepszą platformą będzie Make i również dlatego, że mają oni darmowy plan, na którym jest tysiąc operacji. To jest bardzo duży plus, dlatego że na tysiąc operacji możecie sobie nawet automatyzacje takie prostsze zbudować i zupełnie za darmo z nich korzystać. Jeżeli chodzi o Zapiera, no to tutaj w darmowym planie jest bodajże te sto pięćdziesiąt tasków, natomiast to jest dosyć mało, możemy tworzyć tylko ograniczone mocno automatyzację i nie ma wielu funkcji, które są na premium, więc ja bym nawet tego nie liczył jako planu, to jest po prostu, żeby sobie zobaczyć, jak platforma wygląda, natomiast nie jest to raczej używalne. No jeżeli chodzi o N jeden, no tutaj tego w ogóle nie ma, jest tylko jakby okres próbny dwutygodniowy, żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda. No i przechodząc dalej, mamy integrację. I teraz czym są integracje? No integracje to są wbudowane integracje z aplikacjami, które możemy sobie połączyć, nie? Więc na Zapierze jest to siedem tysięcy, także jest tam najwięcej, więc jest to najbardziej przyjazna platforma na sam początek, dlatego że nie musimy sobie tworzyć połączeń A P I i bawić się z bardziej trudniejszymi podłączeniami, tylko mamy już wbudowane aplikacje, które możemy sobie połączyć. No i patrząc na Make'a, później mamy cztery tysiące, jest to troszkę mniej, natomiast dalej jest to sporo, większość aplikacji, które potrzebujecie, tam będą. No i finalnie N osiem N tutaj akurat ma najgorzej, dlatego że ma tylko czterysta wbudowanych integracji, ale to jest właśnie jedna z cech N osiem N, że oni mocno opierają się na, e, flexibility i na tym, aby samodzielnie tworzyć takie workflow i bardziej celują w właśnie zaawansowane systemy, które będą tworzone poza tymi wbudowanymi integracjami. Dlatego tak tutaj wygląda i należy to mieć na uwadze, że, e, na tych dwóch platformach będziemy mieli większość aplikacji, które potrzebujemy połączyć szybko, natomiast w N osiem N to będzie wyglądało trochę inaczej i tam potrzebujemy więcej konfiguracji, żeby sobie swoje konto podłączyć. I to jest powiedzmy takie główne zestawienie, które potrzebujemy wiedzieć na sam początek i patrząc sobie po tych, e, tylko tych trzech metrykach, no to możemy sobie pomyśleć, że, e, tak naprawdę jeżeli chodzi o poziom zaawansowania, jeżeli dopiero co zaczynamy, to Zapier w teorii będzie najlepszy, dlatego że będzie najłatwiejszy w obsłudze. Natomiast, e, ten koszt, który tutaj, tak jak mówiłem, za darmo raczej nie można korzystać i jeżeli chodzi o Make'a, to za darmo możemy korzystać, no to tutaj cena, myślę, że deklasuje to na rzecz Make'a, żeby zaczynać sobie na Make'u.
E, no te taski, operacje, no to raz, że na Make'u jest ich więcej, więc e, tutaj mamy większe pole do popisu, jeżeli chodzi o płatny plan, który by the way jest dalej tańszy, więc patrząc na start wybrałbym tutaj zdecydowanie Make'a, natomiast jeżeli ktoś już ma doświadczenie i wie, że będzie potrzebował bardziej zaawansowany system budować, no to tutaj na pewno będzie e, do wyboru N osiem N, e, dlatego że właśnie ma większe możliwości, o czym jeszcze zaraz sobie powiem za chwilę, i e, ma wykonania na executions, dlatego też warto o tym pamiętać, że jeżeli na przykład mamy automatyzację, która nie odpala się bardzo często, ale ma dużo modułów w środku, no to to będzie dużo lepsza opcja, nie? Będzie dużo taniej wychodzić. Natomiast jeżeli mamy automatyzację, która bardzo często się odpala, a na przykład ma tylko trzy cztery moduły, no to N osiem N tutaj nie będzie zbyt dobrą opcją w e, tym planie. No i teraz przejdźmy sobie na podsumowanie, takie trochę zalety, wady tych wszystkich e, tej aplikacji. Jeżeli chodzi o zalety Zapiera, no to jest on najłatwiejszy w obsłudze i to jest według mnie taka w sumie naprawdę jedna, jedna zaleta. Jeżeli chodzi o Make, no to jest na pewno najtańszy, na pewno jest najlepszy do średnio zaawansowanych systemów. W porównaniu do ceny i do tego, co można robić, to jest naprawdę dobry. I myślę, że to jest taki golden point dla wszystkich, którzy z automatyzacjami chcą zacząć. Daje po prostu większe możliwości i warto jest zacząć od Make'a, mimo tego, że może być trochę trudniejszy w obsłudze na początku, to warto się go nauczyć, dlatego że później będzie to dużo mocno benefitować i będzie miało przełożenie na N osiem N, jeżeli ktoś będzie chciał się przenieść. No i jest też wygodny w obsłudze, dużo lepiej się według mnie buduje na Make'u niż na Zapierze, jest to łatwiejsze, szybsze i tak dalej. No i przechodząc dalej do zalet N osiem N, tutaj mamy najbardziej rozbudowany, daje najwięcej możliwości z racji tego, że właśnie N osiem N platforma skupia się na tym, żeby mieć mało integracji, ale żeby mieć bardzo dużą funkcjonalność, więc wbudowane funkcje platformy są tak naprawdę nieograniczone, natomiast integracje między platformami są dosyć słabe, to jest to, co omawialiśmy tutaj wyżej. Dlatego jeżeli ktoś ma większe doświadczenie i umie się dobrze obsługiwać z A P I oraz z kodem, no to tutaj będzie w stanie bardzo dużo zrobić. Kolejną zaletą jest posiadanie wbudowanych modułów A I Agent i to jest coś, z czego N osiem N tak naprawdę zasłynął na zagranicznym rynku, dzięki czemu ma tak naprawdę pozycję top jeden, jeżeli chodzi teraz o platformę automatyzacji. Dlatego, że po prostu ma wbudowany node, który ma tak naprawdę całą funkcjonalność agenta i tylko to, co my musimy zrobić, to podpiąć mu na przykład źródła, podpiąć mu L L M a, czyli jakiegoś dużego A I-a, dać instrukcję i dzięki temu on może sobie już z tych narzędzi po prostu korzystać. Jedyne, co robimy, to je podpinamy. Dlatego jest to tak wygodne, jeżeli chodzi o budowanie automatyzacji z agentami. No i później mamy najlepszy pod dużą objętość, jeżeli chodzi o executions i to również poruszyliśmy wcześniej, jeżeli chodzi o operacje i wykonania workflow, dlatego że właśnie jeżeli mamy systemy, które zawierają bardzo dużo różnych modułów, no to tutaj liczymy każde odpalenie jako jeden, dzięki temu on będzie bardzo tani. No i tutaj również jest kwestia self-hostingu, dlatego że N osiem N pozwala swoje oprogramowanie do automatyzacji przenieść na własny serwer, dzięki czemu płacimy tylko i wyłącznie za obsługę swojego prywatnego serwera, a całą ich logikę automatyzacji wszystkich modułów mamy po prostu u siebie. Dzięki temu nie musimy kupować ich planów i tak naprawdę jesteśmy kompletnie niezależni. I to pozwala tworzyć naprawdę zaawansowane systemy i bardzo dużo automatyzacji z bardzo niskim relatywnym kosztem, dlatego że jest to tak naprawdę dwadzieścia dolarów, czyli tak jakbyśmy mieli standardowy pakiet w Zapierze, natomiast za dwadzieścia cztery dolary w Zapierze możemy stworzyć sobie powiedzmy sześć większych automatyzacji, a tutaj możemy ich stworzyć na przykład pięćdziesiąt, gdzie tam będzie bardzo dużo ułożenie danych. Więc to jest coś, co warto również wziąć pod uwagę, jeżeli będziemy wiedzieć, że dla danego klienta, czy też dla siebie będziemy mieli bardzo dużą objętość, będziemy mieli bardzo dużo automatyzacji i chcemy mieć autonomiczność, no to self-hosted tutaj jest tak naprawdę najlepszym wyjściem. No i przechodząc sobie teraz do e, ostatniej już rzeczy, czyli do ograniczeń każdej z tych platform, no to jeżeli chodzi o Zapiera, to tutaj jest kwestia dość prosta, dlatego że tak jak mówiłem wcześniej, darmowa wersja jest e, blisko nieużywalna i to jest tylko po to, żeby sobie zobaczyć, jak taki Zapier wygląda i tyle. E, Brak możliwości budowania skomplikowanych workflow. Tutaj generalnie chodzi o to, że po prostu nie jest on tak wygodny, tak flexible w budowaniu takich większych systemów jak na przykład Make czy N osiem N, bo po prostu nawet samo kopiowanie poszczególnych modułów, jeżeli chcemy z jednej ścieżki skopiować do drugiej, no to trzeba to robić po kolei, trzeba wszystkie testować, więc jest to po prostu nieefektywne. No i w drugim przypadku, jeżeli mamy jakieś zaawansowane logiki, potrzebujemy mieć dużo ścieżek i tak dalej, no to oczywiście można używać tutaj Code by Zapier, natomiast no jest to mocno nieintuicyjne i na przykład z mojej strony bardzo ciężko się na tym operuje. No i ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o ograniczenia, to będzie najdroższy w porównaniu do konkurencji. Jeżeli już mamy większą objętość, czyli mamy już te kilka większych automatyzacji, no to on będzie nieporównywalnie najdroższy. W niektórych agencjach tutaj nawet może sięgać do pięciu tysięcy złotych plus te, e, te operacje, które nadpisują się poza plan. Także no tutaj jest on mocno, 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 e, nieopłacalny. No i to jest tyle, jeżeli chodzi o Zapier. Jeżeli chodzi o Make, no to tutaj mamy zbyt kosztowny dla bardzo zaawansowanych systemów. I to łączy się z logiką operacji, dlatego że jeżeli mamy system, który ma bardzo dużo modułów, no to każdy jeden moduł to jest jedna operacja, nie? A my jesteśmy po prostu, e, my płacimy za te operacje, a nie za odpalenia całej automatyzacji, tak jak jest to w przypadku N osiem N. Dlatego tutaj, jeżeli mamy bardzo duże systemy, powiedzmy ze sto pięćdziesiąt modułów, no to każde takie odpalenie, no to będzie powiedzmy sto pięćdziesiąt trzysta operacji. No i jeżeli przetwarzamy jeszcze więcej danych, no to to się będzie cały czas mnożyć, więc po prostu będzie ciężko nawet w dobrej cenie tutaj, e, Make'a używać. No i główne tutaj, główna przeszkoda, którą Make napotyka, tak naprawdę dwie główne przeszkody, o których teraz powiemy, to jest brak funkcji kodu, czyli coś, co mamy w Zapierze i coś, co mamy w N osiem N, dzięki czemu niektóre sytuacje logiczne możemy sobie obejść po prostu kodem, tak żeby unikać powiedzmy dziesięciu ścieżek, no to możemy sobie dać kod i po prostu wkleić go do czata G P T, powiedzieć, że chcemy zrobić to, no i dzięki temu uzyskujemy na przykład z kodu wynik, który później zmienną, którą możemy użyć dalej. No i w Make'u się tego niestety nie da zrobić, są tam jakieś obejścia, natomiast cały czas nie jest to budowana funkcja, przez co bardzo ciężko się na tym operuje. To jest rzecz numer jeden, a rzeczą numer dwa jest to, że brakuje możliwości opóźnienia takiego scenariusza automatyzacji dłużej niż czterdzieści pięć minut.
Make ma natywnie wbudowaną, e, wbudowane trwanie scenariusza do czterdziestu pięciu minut, więc jeżeli na przykład budujemy sobie, nie wiem, sekwencję przed webinarem i chcemy, żeby nam się za, nie wiem, dziewięć dni, dwa tygodnie wysłał S M S, czyli ustawiamy sobie, że na przykład em, poczekaj do daty siedemnastego września i wtedy wyślij S M S. No to tutaj czegoś takiego nie możemy zrobić, to jest też coś, co mamy w Zapierze i w Make'u, w N osiem N. Przez co, e, wszystkie tego typu rzeczy, jeżeli chodzi o opóźnienie i tak dalej, no to tutaj nie wchodzą w grę, także to bardzo warto mieć na uwadze. Jeżeli ktoś chce robić jakiś marketing automation, no to Make nie będzie do tego dobrą platformą, jeżeli chodzi o jakieś tam sekwencje i tak dalej, nie? No i tak naprawdę to jest tyle. Przechodząc teraz do, e, N osiem N, tutaj to jest głównie kwestia z, e, operowaniem na platformie, dlatego że jest po prostu trudna do zrozumienia dla początkujących. Jeżeli ktoś wcześniej nie miał w ogóle do czynienia z Make'iem, no to może być mega, mega ciężko na samym początku, żeby w ogóle załapać to, o co chodzi, bo interfejs jest mocniej programistyczny. Natomiast druga rzecz tutaj, jeżeli ktoś za dużo siedział w Make'u, to jest na przykład coś, co ja mam, to teraz mi się jest ciężko dosyć przestawić na N osiem N, więc to też nie jest, e, dobra opcja. Natomiast jeżeli ktoś z Was już z Make'iem coś tam działał, no to N osiem N będzie dużo lepszy niż na przykład jeżeli ktoś tylko robił w Zapierze, nie? E, także to jest, jeżeli chodzi o to. No i od drugiego planu jest drogi, jeżeli używamy ich subskrypcji, natomiast tak jak mówiliśmy wyżej, jeżeli ktoś ma self-hosted, no to tutaj tak naprawdę dwadzieścia dolarów wystarczy spokojnie i można budować naprawdę zaawansowane automatyzacje. Także jeżeli tylko umiemy sobie to ustawić na swoim serwerze, no to jest to najlepsza opcja. Więc podsumowując całe nagranie, tak naprawdę dla kogo będzie Zapier? No Zapier będzie dla osób, dla pojedynczych osób, które chcą sobie coś małego zautomatyzować, albo dla małych firm, które wiedzą, że nie będą potrzebowały skomplikowanych systemów, no i nie mają za bardzo doświadczenia w tego typu rzeczach, tylko po prostu chcą sobie dane, e, proste procesy zautomatyzować, no to Zapier tutaj będzie dobrą opcją. Natomiast warto pamiętać, że jest on ograniczony, jeżeli chodzi o budowanie skomplikowanych systemów, no i później będzie po prostu drogi. Make będziemy używać, jeżeli wiemy, że będziemy potrzebować już bardziej zaawansowanych systemów, gdzie będą wchodziły w grę jakieś logiki, ścieżki, gdzie może być trochę więcej zależności. No i jest on dużo łatwiejszy do, e, zbudowania, jak już wiemy, o co chodzi. Także jeżeli ktoś tutaj ma już jakiś background, to Make będzie na pewno najlepszą opcją i to jest opcja, którą ja polecam niezależnie każdemu, dlatego że jeżeli ktokolwiek z Was wie, że będzie, e, w przyszłości robił tę automatyzację i cokolwiek później dodawał, no to to jest platforma GoTo, myślę, dlatego że po prostu ma największe możliwości, no i jest najtańsza, dzięki czemu będzie najlepiej pasować w większości przypadków. No i jeżeli chodzi o N osiem N, to tutaj będziemy używali w przypadku, gdy wiemy, że w przyszłości będą nam potrzebne skomplikowane systemy, wiemy, że mamy dużo takich operacji, które są powtarzalne i jest to coś, z czym już mieliśmy do czynienia, widzimy potencjał i na pewno będzie nam przydatne w przyszłości, będziemy potrzebowali dużo systemów, no to jest to najlepsza platforma, zwłaszcza dlatego, że raz jest mocno rozbudowana, tak naprawdę wszystko będziemy w stanie tutaj zrobić, a dwa, że ma opcję samodzielnego hostowania, która jest i tania, i skuteczna.
Więc jeżeli tylko mamy jakiś tam background albo mamy kogoś, kto będzie w stanie nam na tej platformie automatyzację budować, no to jest to najlepsza opcja i to jest opcja, którą e, zawsze będziemy używali, jeżeli już mamy większą firmę, organizację i procesy oraz systemy. Także to byłoby dzisiaj wszystko. Jeżeli będziesz zastanawiał się w przyszłości, jaką platformę wybrać, to myślę, że teraz już bez zawahania będziesz w stanie dopasować coś do siebie. No i przy okazji, jeżeli jesteś osobą, która interesuje się tą branżą, interesuje się A I, interesuje się takimi narzędziami czy też systemami i chciałbyś coś takiego potencjalnie wdrażać, budować, albo już to robisz i chciałbyś wejść na wyższy level, to w linku w opisie będzie dostęp do mojej społeczności, gdzie możesz sobie dołączyć i tam będą wszystkie schematy z tych materiałów, które tutaj nagrywamy, a następnie oczywiście cała moja wiedza i wszystko tam skondensowane, tak żebyś mógł po prostu wszystko robić szybciej i efektywniej. Dzięki raz jeszcze i widzimy się w przyszłych materiałach.